A o co chodzi, że jest właśnie na granicy, by jacyś imigranci, Polacy ich odganiają? O co w tym chodzi? To też możemy zobaczyć.
Tak działa policja niemiecka właśnie. Wyładowali uchodźców. Oni na pełnej tutaj wjechali, zawinęli wtedy przy tym filmie, jak ja nagrałem.
Była to grupa 10-12 osób, była policja.
Pierdalają nam Niemcy imigrantów?
Wertowali, tak? Na jakiej podstawie się tam znajdują.
Dwóch zaczął do nas mówić money, money, tak w sposób pytający. Chcieli podejść, ale pokazałem, że mam gaz.
Póki się nic nie wydarzy, to jest jak jest.
No ich spsikać. Ty, jedziemy tam włodary Włodara. A tu chłopaki tu stoją i pilnują, tak? No i dobrze, kurwa.
To kolejny dzień, Kolejny wieczór, gdzie mieszkańcy i Szczecina, i okolic spontanicznie
Ja pierdolę, jakie koty ci ludzie.
Kylo Ren jest według ciebie złym bohaterem czy dobrym?
Złym!
Po czym poznałeś?
Po tym, że jest czarny.
Wszyscy czarni są źli?
Tak.
Szykują się i przyjeżdżają na wszystkie dawne przejścia graniczne na całym pasie Pomorza Zachodniego, w Zachodniopomorskim.
No i dobrze robią, kurwa, jakie sigmy, ja pierdolę.
My jesteśmy na dawnym przejściu granicznym Rosówek-Rosow.
Ty, ale ile Ela z czegoś takiego rozpierdol to by był. Pojechać tam. Czekamy na imigrantów. Tylko co, przecież to ich co, ich kurwa tłuką ich tam?
Tutaj też przyjechała grupa mężczyzn, która powiedziała, że
A jak oni tu wchodzą, przychodzą, oni ich tłuką? To jest piękne.
będzie pilnowała, czy pogranicznicy nie, jak oni to mówią,
Irel z Marianem człowieku na granicę?
nie przerzucają kolejnych migrantów. Coś więcej o nich mogą powiedzieć mieszkańcy tego budynku. Stoi on dosłownie na granicy. Żyje tu kilkadziesiąt osób, rodziny z dziećmi, ludzie starsi i samotni. Oni nie słuchają politycznych sporów i tłumaczeń władzy na temat nielegalnych migrantów. Oni ich spotykają przed swoim domem i wiedzą, jak do nas trafiają.
Właśnie wyładowali uchodźców. O, proszę.
Jeden z lokatorów nagrał film telefonem. Był tak zdumiony, gdy naprzeciwko
Co jest kurwa? I oni normalnie biorą ich kurwa z Niemiec, jakichś nielegalnych imigrantów i wpierdalają do nas?
jego domu niemiecka policja wysadziła trzech cudzoziemców.
Tak działa policja niemiecka właśnie. Wyładowali uchodźców. O, proszę. Przy straży gminnej. Oni na pełnej tutaj wjechali, zawinęli wtedy przy tym filmie, jak ja nagrałem, tam wyładowali. Oni powinni poczekać, zawiadomić w ogóle polską policję, żeby polska policja przejęła. Oni nic, oni po prostu wyładowywali, zabierali się i odjeżdżali.
I zostawiali ich tutaj po prostu.
I zostawiali ich tutaj.
Jak oni ich wysadzają, tych migrantów tutaj, co oni robią? Przychodzą do was, idą tam dalej w miasto?
Różnie, bo oni kombinują często gęsto, jak wrócić z powrotem na granicę, ale że teraz od dłuższego czasu jest Jest patrol cały czas stoi, to generalnie ostatnio była taka sytuacja, że chodzili po prostu, szukali pomocy, w sensie, żeby tam podładować telefon czy coś, żeby zadzwonić po jakieś taksówki, ale tam też mieszkańcy pokazują, że to jest przystanek, tak, wsiadają w autobus i gdzieś tam jadą na Szczecin.
Okej, rozumiem.
No. A na głowie mieszkańców jest po prostu wezwanie teraz policji, tak? I była nawet taka sytuacja, że uchodźcy weszli do autobusu, pojechali na miasto, a policja właśnie zawiadomiona przez mieszkańców pojechała i na końcowym, na placu Kościuszki czekali na tego, już na autobus, żeby przejąć uchodźców.
Zdarzają się takie sytuacje, nie? Że po prostu tu przywożą ich i zostawiają.
Mhm. A co, spiszą, zostawiają, czy i puszczają ich? Oni na piechotę idą stąd?
Tak, tak.
Aha.
Kilka razy tak było, nie?
Mhm. Ale to jakieś większe grupy? Kilka osób?
Nie, no takie były pojedyncze. Dwie osoby, trzy, nie? Takie pojedyncze.
Mhm. Aha.
No.
Ale to jest tak, że co, że niemieccy policjanci podjeżdżają i ich wypuszczają, czy są też polscy pogranicznicy?
Mhm. Raz byli, że ich odebrali, tak?
Mhm.
Polscy.
Mhm.
To raz to widziałam, ale tak raczej...
Że podjeżdżają, wypuszczają i oni sobie idą do nas.
Tak. Albo nie wiadomo skąd się tutaj momentalnie znajdują.
Mhm.
Póki się nic nie wydarzy, to jest jak jest, nie?
Psiarnia niemiecka w ogóle przyjeżdżała, tutaj wyładowywała, uchodźcy wychodzili, postali chwilę, czekali, aż policja odjedzie. Potrafili się uchodźcy wrócić, za chwilę policja z powrotem ich przywoziła z powrotem. Jest strach przed tym, że na przykład, nie wiem, no wysiądzie, będzie miał jakiś tam broń, będzie miał nie wiadomo co tam będzie chciał. No człowiek to są ludzie przyciśnięci do muru, tak? I nie wiadomo, co oni tutaj zrobią. Była nawet sytuacja taka, że tutaj nawet w którejś klatce potrafili gdzieś tam się położyć, spać, sąsiedzi przeganiali.
Grupy takich migrantów coraz częściej widać w różnych miejscach w regionie, dlatego na dawnych przejściach granicznych pojawiają się protestujący. Na te wydarzenia
No ja to też mówiłem w raz jest, kurwa, jak ja jechałem na jakieś Wielkanoc, na przykład jechałem przez takie wioski, to człowieku na takiej wsi, gdzie jest kurwa chałupy stoją, kurwa przystanek jest, dwa sklepy i kościół i tam człowieku zapierdalają migranci normalnie w grupach na przykład 15 idzie kurwa człowieku tych, nie będę gadał. To jest p***ane jakieś.
zaczął reagować MSWiA. Zaprzecza, że Niemcy przerzucają migrantów do Polski, podaje statystyki albo przykłady ostatnich zatrzymań cudzoziemców. I wróciliśmy na szczecińskie Pogodno, na ulicę Mickiewicza, bo to właśnie tu tydzień temu 10 Afrykańczyków przeszkadzało mieszkańców, aż wezwali policję. To jest budynek dosłownie tam 400 metrów stąd, ale jesteśmy też przy ryneczku Pogodno, gdzie ludzie zaopatrują się w różne produkty.
10 Afrykańczyków?
Mieszkańcy zadzwonili, że chcą porozmawiać właśnie o całej tej sytuacji, bo to nie tylko tych 10 panów, którzy tam byli głośni, ale mieszkańcy spotykają ich tutaj na co dzień i o tym chcą opowiedzieć.
Zajebiste, no zajebiste. Patrol obywatelski.
Że to jest robota celowa.
Byli widzieni u nas na ulicy o pierwszej, drugiej w nocy, bo sąsiad akurat z pracy wracał, więc był w szoku, że tyle osób jest tam przy placu zabaw na końcowym przystanku. Następnie już o godzinie 10:30 widziałam ich przy siostrach Kalkutkach na Celnej. Była to grupa 10-12 osób, była policja, akurat ich chyba wertowali, tak, na jakiej podstawie się tam znajdują. I później o godzinie 21:30 też siedzieli, była tam Straż Graniczna, też ich legitymowali. Powinni oni być albo gdzieś ulokowani, albo wydaleni z powrotem tam, skąd przyszli, tak? Bo my też generalnie nie wiemy, na jakiej podstawie oni się tu znaleźli. Wszyscy mówią w internecie, że są legalnie, tak? No ale po tych świstkach no ciężko stwierdzić, bo ja też sobie mogę pieczątkę kupić, postawić i powiedzieć, że jestem legalnie. Według mnie oni powinni być od razu na granicy brani do jakiegoś punktu, pobierane powinny być odciski palców, bo jeżeli gdzieś coś przeskrobali, bo mogli to uczynić, bo nie wiemy, z kim mamy do czynienia, no to pewnie będą w bazie danych jakiejś, tak?
No ale są przecież komunikaty policji, Straży Granicznej, żeby nie siać paniki, że wszystko jest w porządku.
No my wiemy, jak te komunikaty wyglądają, a realia jak wyglądają.
<laughs>
Ja zdjęcie to sam zrobiłem niecałe 2 tygodnie temu. Szedłem około godziny 21 i zauważyłem tutaj czterech ciemnoskórych mężczyzn siedzących na murku. Nie mieli nic poza jakimiś kartkami i dokumentami. Wracając ze sklepu, podeszła do mnie starsza pani i powiedziała, żebym poszedł z nią do bankomatu, bo ona się boi.
Ale oni stali tutaj, wybierali pieniądze, czy co?
Nie, siedzieli tutaj, trzech siedziało na tym murku, jeden siedział na parapecie sklepu. Podeszliśmy z tą panią do bankomatu, oni wstali i zaczęli do nas, tam dwóch zaczęło do nas mówić money, money, tak w sposób pytający. Chcieli podejść, ale pokazałem, że mam gaz i wtedy usiedli.
Co za kurwy jebane ty. Pierdoleni.
Po czym jak już odszedłem dalej, to z drugiej strony ulicy na zbliżeniu zrobiłem zdjęcie i zadzwoniłem na policję.
Obserwuję to i powiem panu prawdę, że no ja już jestem bliżej 80 jak 70, więc mi już tam specjalnie nic nie zagraża, ale boję się o wnuki.
Elo, elo.
Mam 3 wnuczki.
Ci właśnie mężczyźni koczowali tutaj bardzo blisko ryneczku, ale w sobotę ostatnią pojawili się dokładnie w tym miejscu, gdzie stoimy. Cała grupa i koleżanka, która no, nie chciała przed kamerami oczywiście wystąpić, bo no, wiadomo, nie każdy chce się pokazywać, zadzwoniła do mnie i mówi, wiesz, że oni tutaj stoją pod bankomatem i robią bardzo dziwne miny i zachowują się w bardzo dziwny sposób. I wręcz tak zaczepiają prowokacyjnie swoim zachowaniem mnie, między innymi inne kobiety. Bałam się pójść do auta z dzieckiem. I mówi do mnie, ja myślałam, że to jest ściema, a to jednak jest prawda, ci ludzie tutaj są.
Gdzie pan mnie teraz zabrał, bo jesteśmy dalej na Pogodnie, a zmierzamy gdzie?
Jebane kurwiska.
Zmierzamy w stronę, jesteśmy w tej chwili na placu Jakuba Wujka, to jest plac zabaw w centrum tej części Pogodna. Bardzo często i moje, i dzieci sąsiadów tutaj same wychodzą, jest to Bezpieczna okolica. Około 150 metrów od tego miejsca znajduje się Centrum Pomocy Ukraińcom, które Rada Miasta Szczecina postanowiła przekształcić w Centrum Integracji Cudzoziemców. Piszemy, składamy petycje do radnych, żeby zmienić lokalizację lub w ogóle zrezygnować z takiego centrum. Nawet jeżeli oni tu nie będą jakby zakwaterowani, będą się tu
Zimno, że słuchą stoją?
No ale to będą musieli przyjść.
przewijać się przez całe Pogodno, będą przewijać się tłumy ludzi, którzy przyjechali tu z kartką ręcznie wypełnioną A4 z Niemiec, których tak naprawdę tożsamości nikt nie jest w stanie ustalić. My tutaj dzieci wypuszczamy same, niech chodzą po osiedlu. Jest to bardzo bezpieczna dzielnica. W tym momencie, czy dziecko do szkoły, czy na plac zabaw, będzie musiało iść w eskorcie dorosłego, co najmniej uzbrojonego w gaz pieprzowy.
Jebane kurwiska. A najgorsze, że to tylko coraz gorzej będzie. Tak właśnie koniec świata będzie, zobaczycie. I islam, wszystko to przejmie cały świat. P***ane. Dobrze, że mamy kibiców takich zajebistych.
W całej tej sprawie nie chodzi o szczucie na migrantów czy o podgrzewanie emocji. W Szczecinie, jak i w okolicach pracuje mnóstwo obcokrajowców, również z dalekich krajów, ale pracują oni legalnie, płacą tu podatki i funkcjonują normalnie w społeczeństwie. Ci migranci, których spotkaliśmy i my, i na co dzień spotykają mieszkańcy miasta, nie mają wiz, nie mają paszportu, nie mają żadnych dokumentów. Nie
Czekajcie, Amerykanie na przykład płaci podatki w Polsce?
wiadomo, po co tu przyjechali i czego chcą, a ich zachowanie, delikatnie mówiąc, jest niestandardowe i to budzi uzasadniony niepokój. Straż Graniczna twierdzi, że te grupy, które pojawiają się w mieście, jak i w całym Zachodniopomorskiem, to nie są migranci przerzucani z Niemiec do Polski, tylko migranci, którzy przez Białoruś i przez Litwę przedostali się do Polski nielegalnie, chcieli przejść do Niemiec, ale zostali cofnięci.
Alimenty?
Wielu mieszkańców się z tym nie zgadza, dlatego władza musi spodziewać się licznych protestów na dawnych przejściach granicznych.
Francuzi ze strachu uciekają, chcą uciekać, widzicie? Tak to będzie, kurwa.